Siemanko widzowie, dzisiaj Wam pokażę przejazd kolejowy w Anglii w grze na Roblox British Railway. Jak widzicie tutaj y, to jest stacja Długi Łuk. Dobrze, teraz zaczynamy od prezentacji. Tak prezentuje się sygnalizator. Proszę bardzo, Keep Crossing Clear. Tutaj mamy drąga takiego dużego, tutaj mamy szafkę, yy, budkę dróżnika. Tak wygląda z drugiej strony. I jak widzicie, znalazłem relację tutaj do Adshedana. Następna stacja Longbow Beach. Czyli, a na tej stacji Longbow Beach to y, tam właśnie tylko w weekendy pociągi się zatrzymaj, zatrzymują. Dobrze. Tutaj w tą stronę jest kierunek do stacji Długi Łuk, a tam w kierunku Russell Lane. I w stronę też Adshedana. Więc zaraz się widzimy. Ja będę patrzył tutaj na te jaka stacja, bo to zależy, kiedy pociąg wjedzie, bo jak jechałem do stacji Russell Lane, to y, tutaj się zamknął dopiero gdy wyjeżdżałem ze stacji. Więc zaraz się widzimy. I jak widzieliście, przejazd się zamknął. Jedzie pociąg z tamtej strony. Tam widzicie, jedzie. Tam stoi jakiś. Może wcześniej pociąg, ten przejazd nie był aktywowany. Więc dobrze, tak mryga sygnalizator. Właśnie już widzicie tam, że następna stacja Zamek Wartoruby. Warto Uby, nie wiem. O, tak mryga. Nie wiem, po co są te bramki takie tu. Nawet na wszystkich przejazdach tutaj są. I jak widzicie, pociąg tam rusza. O tam. Proszę bardzo. Tutaj są takie lampki, więc już się zbliża pociąg z dwoma wagonami.
I jak widzieliście, widzowie, pociąg sobie poleciał w stronę Russell Lane, a nawet do zamku Wartoruby. I widzicie, że przejazd się podniósł. Powracamy do prezentacji. Proszę bardzo. Tutaj są nawet bramki. Tutaj są bramki też. Lampy są. Koło przejazdu nawet tutaj jest lampa. Tak wygląda sygnalizator z tyłu. Więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam na subskrypcję kanału, więc pa!